Cześć wszystkim, mówi Mati Serager z tej strony. Właśnie teraz wyruszamy na Przemyśl, na nagrywanie. Co tam ciekawego nagrałem, dowiecie się w filmie. Zapraszam serdecznie do oglądania. Pozdrawiam wszystkich. Autokar Vectio to są pierwsze autobusy w Polsce, które przyjechały do Przemyśla w dwa tysiące dziesiątym roku. Oto kolejny autokar Vectio w Przemyślu. Kolejny autobus, jaki udało mi się nagrać w Przemyślu, to jest Autosan oraz zaraz się pokażę Autosan w wersji P K S na naukę jazdy. Za chwilę przedstawię Wam trzy windy. Zręby osiedlowe z zieloną kabiną przy ulicy Monte Cassino szesnaście. Dobra, to jeszcze pójdę innymi klatkami jeszcze. Zielona kabina. Ładna szyba na czwartym piętrze. A. No, czwarte jest. To również zielona, fajna kabina. Jaki ma? Ładny. No. Ładny jest, ładny rykiel. Jaki śmieszny.
Żeby nikt... Jedziemy. Boże, jedziemy. Jakieś...